Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś piąty odcinek z cyklu Gatunki ryb akwariowych. Zapraszam. Tęczanki, bo o nich dzisiaj mowa, cieszą się od ponad 20 lat rosnącą popularnością wśród akwarystów. Nic w tym dziwnego, ponieważ większość to ryby nie tylko pięknie ubarwione, lecz także łagodne, bardzo odporne i łatwe w hodowli. Osobniki kilku różnych gatunków można bez kłopotu trzymać w jednym akwarium. Większość tęczanek trzymanych w akwariach występuje w Nowej Gwinei, Australii bądź na Celebes i kilku innych wyspach w tym regionie. Do wyjątków należy Bedotia madagaskarska, której ojczyzną jest Afryka. Wiele gatunków ma bardzo ograniczony zasięg występowania i zamieszkuje wyłącznie rozlewisko określonego jeziora lub rzeki w Nowej Gwinei bądź w Australii. Tęczanki, których nazwa odnosi się do opalizującego ubarwienia ciała, są przeważnie bardzo ruchliwe. Dotyczy to zwłaszcza samców w okresie tarła. Wymagają one przestronnego akwarium z roślinami rozmieszczonymi w kępach, żeby zapewnić rybom rozległą przestrzeń do pływania. Większość tęczanek ma spokojne usposobienie i nadaje się do akwarium towarzyskiego. Inne bardziej płochliwe ryby z tej rodziny należy trzymać w akwarium gatunkowym. Tęczanki są z reguły bardzo towarzyskie i czują się najlepiej w większym statku. W dzisiejszym odcinku można było obejrzeć tęczankę Boesemana, tęczankę czerwoną, tęczankę neonową oraz niebieską. Ja już dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek cyklu za 2 tygodnie.